Cześć! Śnieg na daktylowcu kanaryjskim to dla mnie rzadki widok. Po pierwsze dlatego, że śnieg rzadko tutaj u mnie pada. A po drugie, kiedy już pada, to najczęściej daktylowiec jest przykryty swoją budą. Niewiele tego padało, padało, ale też szybko topniało. Za to na ziemi zrobiła się taka ciekawa gwiazda miejsc, na które śnieg nie spadł, bo poleciał na liście. To już sporo się tego też osunęło. Pierwsze takie podrygi. No co ciekawe, co ciekawe jest to jeszcze listopad. Jeżeli kogoś bardziej interesuje temat śniegu na palmach, to zachęcam do obejrzenia filmiku z ubiegłego roku, a właściwie nawet z tego, bo to był styczeń, na którym pokazywałem większe ilości tego białego, można powiedzieć, puchu. A tutaj na razie skromne, ale no, zaskoczenie, że akurat dzisiaj pojawiło się białe. Nawet oryginalnie to wszystko wygląda. Czuć w powietrzu chłód i wilgoć. Słońca pewnie dzisiaj nie będzie. Tu bambus Phyllostachys atrovaginata, o którym będzie kolejny film. I brak przejścia. Te palmy nie tyle wyglądają malowniczo, co ciekawe, co jako takie właśnie przyklapnięte, niezbyt cieszące się z tego, co je tutaj spotyka. Nie przechodziłem tu raz jeszcze dzisiaj przed kręceniem filmiku, więc sam odkrywam. A ten grzybek to jubaea chilensis. Strasznie zmalała, wszystko poszło na boki. O usuwaniu śniegu pisałem w e-booku właśnie na przykładzie tej jubei, że u palm pierzastych często ten śnieg zbiera się do środka i ciężko go potem wyskubać. Trzeba dogrzać albo usunąć go mechanicznie.
To dopiero pierwszy opad, więc tutaj opad, zapowiedzi są takie, że będzie tego więcej w najbliższych dniach. Część palm więc pewnie przykryją. Bambusy stoją, więc to oznacza, że ten opad nie był zbyt duży. Położyło za to Gunnerę. Budamusa sikkimensis i niewiele brakowało, a można by zobaczyć u mnie banany w śniegu, ponieważ nie było jeszcze temperatury, która by zmroziła liście. Na poprzednim filmiku pokazałem, że je włożyłem do styropianowych budek, więc ominął je ten, ominęła je ta wątpliwa atrakcja. Pod Phyllostachysem parvifolią. Bez śniegu, wszystko gdzieś przepruszyło się. Magnolia Maryland, krzyżówka Virginiany i Grandiflory, o której kiedyś opowiem. Wagnerianus już zaczyna się prostować. Mocno kapie woda i słońca brak.